Witamy w sklepie. P. Wit. W W W. Zado. P. W W W. W W W. Mix. Kurwa. Zadowolenie kropka p l. Zadowolenie kropka p l. Zadowolenie. Walenie. Walenie, pierdolenie, ja cię kurwa jebana mać. Zadowolenie kropka p l. Za kurwa wystarczy. Wystarczy tego. Zrób sobie. Zrób. Yy, dupa. Ty się śmiejesz, ja <laughs> No i tak już jak tak będę powtarzać, zrób sobie, to, to już mnie bawi samo. <laughs> No tak się śmieję. Jak ja widzę, jak ty się jak uśmiechasz tutaj. Zakupy. Zakupy. Zakupy, kupy, kupy. Zakupy. Zakupy mi się nie podoba. Dobra, jeszcze raz. Moment. Zadowolenie kropka p l. Zrób sobie zakupy. Nie umiem tego przeciągnąć, ale jakoś spróbuję teraz wsadzić. Zadowolenie kropka p l. Zrób sobie zakupy. Nie umiem przeciągnąć. Dobra, próbuję jeszcze raz. Jak ja mam tu jęknąć, pisnąć? Zadowolenie kropka p l. Zrób sobie zakupy. Zon, koniec. Zadowolenie kropka p l. Zado kurwa mać, zaraz mi tu szlak trafi. Zadowolenie kropka p l.
To nie przejdzie, tego nam nie puszczą. To, to nam wytną od razu.
Jeszcze? Zadowolenie kropka p l. Zadowolenie kropka p l. Zadowolenie kropka p l. Zadowolenie kropka p l. Zrób sobie zakupy.